<laughs>
Co?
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 Witam.
Witam.
No to, dobra, a tak?
Dobra. Super.
Co?
Ała! <laughs> No, ta piosenka, stop.
Co ci boli? Jaka piosenka z czego?
<laughs> Ta piosenka jest.
Czego?
No, dobra, nieważne. <laughs> What the...
Z czego?
<laughs> No. Jak się to... A no, po prostu z tego. Tej tapety.
To wyłącz.
O, co fuck, co tam się dzieje?
Jesteśmy dzisiaj Natural Disaster.
O, rakieta startuje, dobra, to dlatego tak głośno jest.
Dzisiaj jest Natural Disaster, ale
Rakieta leci, zobacz!
Może się przymknę. Ale my mamy wyłączone tutaj, nie?
Co?
W Robloxie mamy wyłączone. O ty, piesku.
Kiedy ta rakieta wystartuje? Meteor shower jeszcze.
Wtedy, kiedy ja...
No startuj, no, ta rakieta nie startuje, zepsuta.
Nie, bo nie szczęskasz. Ej, no zepsuta ta rakieta.
Co?
Zepsuta, ona powinna lecieć.
No. No tak, no.
Więc zepsuty natural dzisiaj disaster. Dzisiaj wróciliśmy do odcinku.
Od razu meteoryty spadły.
Więc zostawcie 50 łapek w górę.
<clears throat> Tak.
Na shorcie ja nie da taki ty. Skoczę, skoczę się, nie doskoczy się, taka, szaka, taka.
No ta już rakieta raczej nie poleci. Ej, poleciała! Leci!
Do nas! Tak, leci do nas!
Ej, czy ktoś tam steruje? Tak, steruje!
Nie ma. Uuu,
<laughs> Ej, wskakuj na rakietę, wskakuj!
kurde,
Ej, zobacz, tą rakietą da się sterować w ogóle.
Cię porąbało, ja mam tam wejść, tak?
<laughs> Ja nie wiedziałem, że tą rakietą sterować można.
A widzisz, gostek ma umiejętności.
On co on tą rakietą odwala?
Jest jeszcze? Wow! No, Chodź, chodź.
On będzie was spychał.
Znaczy taka zabawa.
<laughs> Teraz podpalił cię. Ty, on cię naprawdę podpalił, zobacz, ile masz HP.
Cześć, o ty się słabie. No i teraz lecisz, co?
On zaraz go meteoryt uderzy. O, <laughs> walnął.
No.
Ale on jeszcze leci ciągle.
Ale nie, on już wyleciał, bo tam miał sterowanie.
Mhm, no to
Tam właśnie ta jego część.
Dobra.
Co ty myślisz? Kto gra pierwszą rundę? Papier, kamień, nożyce.
Nożyczki.
Nożyczki. Papier, kamień, nożyczki. Papier, kamień, nożyczki.
Papier, kamień, nożyczki.
No jak? No coś ty mi zaraz wszystko 3-0. Ale on wygrywa niestety. A to żeby tak to przegra gra.
Papier, kamień, <laughs> Da. O, samo, kurde.
Najlepsza właśnie jest rakieta, nie?
Szaman. No, szybko, szamanie. Zielony. Mój gokart. O. Co?
To za szybko pograłeś.
<laughs> Co?
Jak to jest możliwe? To za szybko pograłeś.
<laughs>
Nie, musimy to na filmie zobaczyć.
Jak ja umarłem, ale? Od samochodu?
Chyba tak. Ale ten samochód musiał być jakiś strasznie silny. Konkretnie. Więc no. Nie wiem, jak ty umarłeś. O, disaster warning. To było strasznie dziwne, powiem ci.
Nie.
Się nie spodziewałem takiego stosunku wydarzeń.
O.
No nie no, chciałem cię popytać.
Woda zalewa świat. Dawaj, popychaj. Oni umrą tam.
Add friend. Chcę go dać jako friend. Patrz, on się teraz kapnie. I patrz, jakie to jest. Jaki ja debil.
To. Tak dużo osób robi i spada.
Wiem. Bo to trzeba sobie dać frienda i on, wiesz, on będzie patrzył na to. Ej, bo to jest w ogóle za mała mapa na tsunami.
A ty...
Widzisz?
<laughs> Tak. Ej, jak oni przeżyli?
Ale nie, to
A bo tam jest taki kawałeczek.
No wiem. Bo też niektórzy mają jakieś cheaty.
O.
<laughs>
Ta, mają cheaty jeszcze.
Tam skoczyła. Poczekaj!
Nie, <laughs> no co ty robisz? No co ty robisz, no?
Spokojnie, będziemy na rundzie. No co ty?
Nie będziesz na arenie.
Co ja robię? Papier, kamień, nożyce.
Nożyczki.
Papier, Ej, ale nie grałem w papier, kamień, nożyczki.
Kamień, nożyczki.
Grałem w papier, kamień, nożyce. Papier, No już 2-1.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Nożyce.
Jest! Wygrałem.
Trailer park.
A ty to, ale ty coś sobie pograłeś wcześniej, nie?
<laughs> Tak. Od razu auto mnie zabiło.
Właśnie.
Żadna katastrofa nie musiała się stać. Auto mnie już zabiło.
Właśnie, no, właśnie. Ja tu idę jako Chmura.
O, idzie chmura.
Ale to może też być tsunami, coś innego, nie?
Mhm.
Co ty taki
I będzie, co będzie?
Weź Sądzesz?
Tornado będzie. Nie wiem.
Ja mówię, że będzie.
O, chyba będzie.
Tsunami.
Nie, to nie będzie deszcz raczej.
A nie, tsunami.
Albo może być deszcz, ale to chyba raczej nie będzie deszcz.
Ej, to będzie tornado, no.
<clears throat> Nie, to deszcz, ucieka.
Nie. Tylko śniegowy.
Uważaj, bo jak stąd spadniecie, to ten. To trip.
O, Tylko tutaj mówię sobie tak.
Musisz unikać. Musisz do domu jakiego. Nie, umarłeś.
No jestem debil.
<laughs> No i tak wieża zaraz się zawali. Jeszcze.
No.
To nie widać, jaka mgła.
O Jezus.
No ale tutaj się zamgliło. Nie?
No.
A, bo tutaj z tego dziadostwa wchodzi. Co to jest?
To jest maszyna.
A co to jest za maszyna?
No, za bobuksy ono kosztuje.
A co ona robi ta maszyna?
No, za 100 robuxów możesz zrobić tak, że będą się działy dwa katastrofy naraz.
A to jakie my chcemy?
Nie.
Nie?
Losowo.
Ej, to debilstwo. Zdzierstwo. Zdzierstwo, zdzierstwo, zdzierstwo.
No, dużo osób umarło, bym powiedział.
Siema.
Co to jest?
Fuj. Nara.
<laughs> On jakiś taki. No.
Pokażę też mój kanał? Nie. Spróbuj się do niego nie odwrócić.
No. <laughs> Jak on wygląda?
No majtki. Przynajmniej coś.
Ma majtki?
No majtki.
Idę zobaczyć.
Momo. Tak by penisa nie było widać, nie?
No, zobacz, on jest człowiekiem.
No.
Bo czy to ma...
Coś go zero.
O.
Papier, kamień, nożyce.
No, życie. Papier, kamień, nożyci.
Papier, kamień, papier, tupa. Papier, kamień, dupa.
Kamień, nożyci.
Papier, kamień, nożyce.
Nożyci.
Papier, kamień, nożyce.
Ci. <laughs> Okej, tym razem nie umrę. Dobra, to co to będzie? Nie wiem, idę do fontanny.
<laughs> Zginie.
<laughs> Idę do fontanny.
Jak od samochodu. Zginie jak od samochodu.
Nie, bo mnie kulki zabiją.
No właśnie.
Jak on chodzi?
Ty, cheater na policję.
Dobra, co będzie? Jest chmura, czy nie ma chmury?
A jest, dziadostwo.
O, w ogóle, co to? Podziemie. Tornado! Fucking ma. Dobra, to ja idę tu.
Ja bym... Tornado jest łatwe. Wiesz o tym?
Fajnie wygląda.
No fajnie, jak cię zje.
<laughs>
Chcesz sobie polatać w tym tornado? No i po tobie, mówiłem ci, że się w domu nie siedzi. Jak się ten nawet. Nie oglądaj, nie siedź się na kanapie, nie jeść pizzy i się ogląda jakieś seriali.
Spokojnie, ja przeżyję. Spokojnie, przeżyję.
To może cię szkło zabije, co?
<laughs> Tak.
Szkło cię zabije.
Tak, zabije mnie. Patrz już.
Już.
O, nubek poleciał. O nie.
No ale te budynki. Ej, to jeszcze nie jest.
Jesteś sam?
Nie, jeszcze on żyje. Jeszcze ktoś może. Nie, oni jeszcze żyją. O, tam, o, jeszcze ten żyje, który w ogóle awkuje. <laughs>
A to jest niesprawiedliwe.
On awkuje i
Że trzeba tylko awkować, a inni zginęli, a bardzo dużo się napracowali, żeby przeżyć.
<laughs> No zobacz, jak on bardzo się napracował.
No, a ten to w ogóle stał i...
A, okej.
A, napracował i dupa. Nic tego nie było. Ta łysa też nie jest sam, też w ogóle nie miała w ogóle. Fuck you, fuck you, napisz.
Dobra.
Dobra. Fuck.
Roblox.
Fuck you.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Fuck you. Fuck you, Fuck you, fuck you, man.
Jaka mapka?
Fuck you, man. Tam, tam. A ja pole wielki hajny.
Jaka mapka będzie? Najlepsza będzie. Teraz będzie
Ostatni ja chcę.
Roller Coaster.
Papier kała, papier kamień nożyce.
Nożyce.
Papier
Kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Papier kamień Papier kamień
Nożyce. Nożyce. Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Ale za to, że gramy ostatnią rundę, chcę do pięciu zagrać.
Papier, kamień, nożyce.
Nie, papier kamień, nożyce. Jest! Papier kamień nożyce.
Nożyce.
Papier kamień Nie, zmieniłeś, zmieniłeś.
Nożyce. <laughs> No tak.
Jest 4-4. Ile jest? 4-4.
Papier, kamień, nożyce. <laughs> Gdzie oni się chowają?
Szkoda.
Szkoda.
A ile trwa ten odcinek?
18 minut. Zgaduję.
Przeliczył kolego. Dawaj.
Przeliczyłem. Co? Co to jest? O nie, dobra.
No, taki malutki deszcz.
Dzień dobry, ja po hot dogi.
Jak w żabce. <laughs>
Dzień dobry, ja po hot dogi.
Pchają się do tego kucharza wszyscy.
<laughs> Po hot dogi.
Chcą hot dogi, duszą go wszystko.
Ej, co jest?
Ty, to takie groźne.
<laughs>
Maćko. No, to w ogóle nie jest groźne.
O, pod drzewem, tak.
Tak, jesteś najmądrzejszy, za chwilę burza przyjdzie i... No i będziecie, no, naprawdę. Nie wiem, czy wiecie, ale...
To jest dziewczyno chłopak.
Jezus Maria. Ale czemu on jest taki duży? Jak on się mieści w tym? No po prostu magia Robloxa.
No.
Magia Robloxa. Właśnie tak.
Teraz każdy pod drzewami siedzi. O, min.
Daj. Dobra, więc ja sobie teraz przejmę. Tu na luziku. No co się pchasz? Ja tutaj zapraszam sobie.
To.
O no. Ja tutaj czekam, aż się skończy. Jeszcze mnie zabije, co? Nie. Nie ma szans. Więc dzisiaj to na tyle, więc jeśli chcecie kolejny odcinek z Robloxa, a jeszcze w takim tym, to zostawcie.
Milion subów.
Czycie! Zostawcie trzy łapki. <laughs> Nara. I napiszcie w komentarzu, jak chcecie.